Atak.
Zwycięstwo nad pierwszoligową Ostrowią trzydzieści trzy do dwudziestu siedmiu po meczu, który miał dwa oblicza. W pierwszej fazie spotkania osiągnęliśmy przewagę już dwunastobramkową i zabrakło jakości gry w poczynaniach naszego zespołu, szczególnie po kilku zmianach w składzie. Myślę jednak, że cel na to spotkanie został zrealizowany. Ciągła presja na przeciwnika, ciągły szybki atak i gra, dużo gry bez piłki. Obiecujemy, że w następnych meczach będzie coraz lepiej.
No więc wyszliśmy z nastawieniem, że od początku zaczniemy mocno, tak jak dzień wcześniej z Puławami, żeby odskoczyć przeciwnikowi na kilka bramek, później oczywiście gra się łatwiej. I tak też na początku zrobiliśmy, mocną obroną, wypuściliśmy parę kont, z czego poszło, z czego zyskaliśmy łatwe bramki i dalej mecz się potoczył na naszą stronę.